Czołem krasnalowi detektywi. Wczoraj bawiliśmy się w zgadywanie krasnali. Słusznie odgadliście, że kluczową postacią będzie lunatyk. Ale dlaczego? Jeszcze nie wiadomo. No i kolejna zagadka. Helena Modrzejewska? Hmm. Czyżby chodziło o ulicę? Dobry plac na rolki i inne aktywności? No i muzyka. No tak! Chodzi o Narodowe Forum Muzyki. Zatem lecimy do muzyczki!
Witajcie, drodzy widzowie! Dziękujemy za dołączenie do naszej gry. Powiedzcie też swoim znajomym, że do gry można dołączyć w dowolnym momencie. Wystarczy pobrać materiały z internetu. Ja jestem krasnalka muzyczka, z natury przyjacielska, więc kumam się ze wszystkimi krasnalami, a szczególnie z tymi z krasnalowej orkiestry. Grajek, Meloman, Show Must Go On to moi najlepsi kumple. Często wcześniej spotykaliśmy się razem, żeby wspólnie pomuzykować tak długo, aż wszystkie mięśnie rozbolały. Słyszycie? Słyszycie, jak świetnie grają? Nie? Jak to nie? Ach, no tak, przecież wy nie słyszycie muzyki małych krasnali. A co to za głowa tam stoi? Lecę! No tak, to przecież głowa Orfeusza, boga muzyki i śpiewu. Stoi właśnie tutaj, gdzie spotyka się tyle największych instytucji kultury naszego miasta. Opera, Teatr Lalek, Muzeum Teatru, no i majestatyczne Narodowe Forum Muzyki. Autorem projektu rzeźby jest Theodor von Gossen. Jeśli oglądaliście odcinek o Ogrodzie Staromiejskim, na pewno kojarzycie, że jego najsłynniejszą wrocławską rzeźbą jest Amor na Pegazie. Chodźmy zobaczyć, co jest dalej. A czy wiecie może, co tutaj jest pod tym szkłem? Wy pewnie nie zastanawiacie się nad tym zbytnio, kiedy stąpacie po ziemi, duzi ludzie. Ale my, małe krasnoludki, bardzo często przemieszczamy się pod ziemią, żeby ukryć się przed szkodnikami. A więc jest to mur, ale wcale nie taki zwykły mur. Fragment muru obronnego naszego miasta. Poza tym, że widać tutaj mur, mamy jeszcze fragment baszty łupinowej z czternastego wieku. To taki fragment muru, który był nieco wystający, otwarty od strony miasta, żeby zawsze można było zobaczyć, kto tam koło tego muru się kręci. Zwykle, tak jak tutaj, miały one kształt połówki koła. Ale słuchajcie, chcę, żebyście poznali jeszcze jednego mojego przyjaciela. Chodźcie za mną!
No, siemanko Szomol! Szomol to jest gość. Wcześniej znajdował się przy budynku Filharmonii Wrocławskiej. Ale mu się znudziło. Zmienił lokalizację i przycupnął właśnie tutaj, przy murku Narodowego Forum Muzyki od strony Krupniczej. A wiecie, że Szomol również jest muzykiem? Na kolanach trzyma papier, w którym zapisuje nuty. Bo wiecie, muzyka jest najpierw w głowie autora, później na papierze, a dopiero zagraną możecie usłyszeć. Szomol upamiętnia postać Włodzimierza Szomańskiego, dyrygenta i założyciela Spiritual Singers Band oraz autora muzyki do wielu wierszy Juliana Tuwima. No, Juliana Tuwima to na pewno kojarzycie. Mm, mm, stoi na stacji lokomotywa. No, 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 no. No to właśnie do jego wierszy pan Szomański pisał muzykę. No, ale oczywiście nie tylko. Pisał też muzykę do wielu, wielu, wielu wrocławskich spektakli teatralnych. No, ale chyba tyle o tym. Słuchajcie, przychodźcie do mojego ziomeczka, przybijać mu piątkę, a teraz chodźmy już do środka. Przecież przed nami zadanie! No to jest nasza duma. Narodowe Forum Muzyki. Mamy łącznie cztery sale. Znajdujemy się teraz w największej z nich, aż na tysiąc osiemset osób. Zobaczcie, ile tu miejsca, jaka przestrzeń, a jaka akustyka! Ogromne organy, łącznie aż cztery tysiące siedemset piszczałek. To, to o dziesięć razy więcej niż wrocławskich krasnali. Wyobrażacie to sobie? Ale czekajcie, czekajcie, bo gubię temat. Przecież dzisiaj nie o tym. Przecież dzisiaj mamy przed wami zadanie! Gotowi? Przygotujcie długopisy, odetkajcie uszy i zaczynamy. Teraz będą melodie, które mam nadzieję znają najmłodsi. Kochani, nie przynieście mi wstydu, podpowiadajcie rodzicom. To jeszcze nie jest właściwe zadanie, więc spokojnie, ale już teraz zaczynamy zgadywać. Uwaga! Pierwszy utwór. Wiecie, co to było?
Dwa utwory bardzo dobrze znane najmłodszym. Dobrze odgadliście? No, mam nadzieję. Teraz przechodzimy do właściwego zadania. Ciekawe, czy to dobrze odgadniecie. Teraz wielki polski hit. Teraz znowu coś dla najmłodszych. I co to było waszym zdaniem? Teraz kolejny wielki, tym razem filmowy hit. I co to było? Numerek pięć. No i, no i, no i, no i? To teraz bardziej coś dla waszych rodziców. A teraz będziecie sobie mogli też trochę potańczyć. No i co? Teraz znowu będzie coś dla naszych milusińskich.
Yy, czekajcie, czekajcie. Jak to szło? Zapomniałam. No to wam zaśpiewam. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. No i jak wam się podobało? A ciekawe, po ilu nutkach teraz zgadniecie. No, no, pamiętajcie, że ja to sprawdzę. Przeczytam wszystkie wasze komentarze. Czasem się pomylę, ale nikomu nie mówcie. Bardzo się stresuję. Uwaga, to już będzie ostatnia piosenka. Jak mówiłam, to już ostatnia piosenka w naszym dzisiejszym zadaniu. Mam nadzieję, że dobrze zapisaliście numery i tytuły piosenek. Zobaczycie, że później się to przyda. Ale czekajcie. Chyba słyszę, że małe krasnale gdzieś grają. Co mówią? Do foyer? Wow. Jesteśmy we foyer. Powiedzcie mi, czy wy w ogóle wiecie, co to jest foyer? Ja wam powiem. Foyer to takie miejsce w operze, teatrze czy sali koncertowej, gdzie publiczność oczekuje na koncert. Tutaj w N F M-ie foyer ma czarne przestrzenie i białe balkony. Hmm, coś mi to chyba przypomina. A wam co przypomina takie połączenie kolorów? Tylko nie mówcie, że zebrę. No jaki instrument muzyczny? No pewnie, fortepian. Chodźcie za mną. O, a co to takiego?
Hmm. Jakieś strzałki? Góra, prawo, góra, lewo, lewo. To chyba jakiś labirynt. Lecę do góry. W prawo. Góra. Hmm. Lewo. Lewo. To będzie ten korytarz. O! A co to jest? A co to za dziwna kłódka? Hmm. Są jakieś strzałki. Zgubiłam swoją kartkę. Pamiętacie może, jak to było? Pomóżcie mi, proszę. Jak, jak? Okej, okej. Czyli najpierw góra, tak? Okej, góra. I teraz co? Teraz prawo? Okej, no to prawo. No i powiedzcie, co teraz? Jeszcze raz prawo? Nie? Jeszcze raz góra, tak? Okej. Góra. Lewo. Coś jeszcze? Okej, okej, okej. Lewo. <gasps> Udało się! Tu jest jakaś koperta. Hmm. Tym razem nad Odrą. Szukaj zadania kolejnego. W miejscu, gdzie dawniej mieści się Zarząd Okręgu Śląskiego, jest to budynek z czerwonej cegły okazały. Na pewno go znacie. Bluszcz go obrasta wspaniały. Wiecie może, o co chodzi? Ja zupełnie nie rozumiem. O, a co tu jeszcze jest? Kolejna koperta. Mhm. Z dzisiejszego zadania trzy cyfry potrzebne. Z piosenek zagranicznych. Pierwsza, no to ta, która była pierwsza. Druga, wielki latynoski przebój. To chyba ta do tańca. Trzecia, Jej autorem jest znany rudzielec. Okej, okej, czekajcie. Czyli zagraniczne piosenki. Pierwsza, no to ta, która była pierwsza. Druga, wielki latynoski przebój do tańca. I trzecia, jej autorem jest znany rudzielec. Wy wiecie może, co to może znaczyć? Zapamiętajcie, na pewno później się wam to przyda. Nic tu więcej nie ma. To chyba moja robota skończona. Pa, pa!